Dzień dobry. Bardzo często ostatnio prosicie mnie o pomysł na przygotowanie zdrowej, kolorowej, szybkiej i trwałej przekąski. Takiej właśnie, którą będziecie mogli zabrać ze sobą do pracy, włożyć do kanapki, przygotować dziecku do szkoły czy zabrać ze sobą na wycieczkę. Oczywiście mam pomysł na taką zdrową, kolorową i pyszną, co najważniejsze, przekąskę, a i trwałą. Co to jest? Omlet. Inny niż wszystkie. Zapraszam. Tradycyjny omlet przygotowywany jest oczywiście z jajek. I ja też dzisiaj z nich skorzystam. Będzie to podstawa do kolorowego, zdrowego i przede wszystkim pysznego omleta. Te dodatki powodują, że on jest aromatyczny, wizualnie nas zachęca do jedzenia, no i też wnoszą dużo ważnych i cennych składników do naszej diety. A co to będzie? Na 3 jajka proponuję, żebyście użyli 3 łyżeczek kukurydzy konserwowej, około 6 cm papryki. I ta papryka, którą mam tutaj, to jest papryka czereśniowa. Ona się tym różni od tradycyjnej papryki, że jest dużo bardziej słodsza i nie jest taka mocna, dla niektórych zbyt mocna wręcz w smaku, dlatego omijają paprykę dużym łukiem. Spróbujcie tej. Jest naprawdę bardzo dobra. Co jeszcze? Szczypiorek. On też nadaje bardzo przyjemnego smaku i jak właściwie dodacie szczypiorek, to możecie wtedy pominąć sól. On działa bardzo wzmacniająco, jeżeli chodzi o smak całej potrawy, podobnie jak sól. Co do tego 3 plasterki, takie dość grube szynki. I żeby jeszcze bardziej podbić smak, proponuję użycie Wam twardego, dojrzewającego, długo dojrzewającego sera, na przykład parmezanu albo cheddara. No i ze składników to już jest naprawdę wszystko. Tradycyjne omlety większość z Was pewnie przygotowuje na patelni. Żeby przygotować taki omlet, musicie skorzystać z tłuszczu. A ja dzisiaj obiecałam, że tego tłuszczu nie dodam. Ma być zdrowo, no a poza tym nie wyobrażam sobie przygotować na takiej wielkiej patelni omleta i potem gdziekolwiek go ze sobą zabrać. To jest totalnie niepraktyczne. A poza tym nie włożycie go w kanapkę. A ja obiecałam, że będzie można. A jak to zrobić? Możecie skorzystać z silikonowych foremek i takiego omleta uparować w piekarniku parowym. To jest naprawdę świetne rozwiązanie, bo nie używacie tłuszczu, robi się właściwie sam, nie musicie go obracać, wszystko za Was zrobi para. A poza tym takie gotowanie na parze powoduje, że zachowujecie więcej składników odżywczych w tych wszystkich tutaj dodatkach, które dodacie. A co się jeszcze przyda? Przyda się na pewno nóż i on musi być, ale pracę możecie sobie jeszcze ułatwić taką obieraczką do warzyw, nożyczkami. Konieczna też będzie łyżka i jakaś miska, w której będziecie mogli wszystkie składniki wymieszać. No i deska do krojenia. To ja się zabieram do pracy.
Zaczynam od przygotowania szynki. Kroję ją w kosteczkę. O, zobaczcie, taką o wymiarach około centymetr na centymetr. Pokrojoną szynkę będę przekładać do sosierki. Dlaczego? Ona ma dzióbek, a potem będzie mi o wiele wygodniej przekładać tą całą moją wymieszaną zawartość jeszcze surowego omleta właśnie do foremek. Więc jeśli macie taką dużą sosierkę, też właśnie polecam do niej przełożyć. Teraz papryka. Oczywiście, tak, przypominam tylko pro forma. Pamiętajcie, żeby warzywa wszystkie koniecznie umyć. Ja bardzo lubię tą paprykę. Myślę, że nawet dam więcej niż 6 cm. Paprykę również kroję w taką drobną kosteczkę, nawet mniejszą niż szynkę. Do krojenia został mi jeszcze tylko szczypiorek i możecie to zrobić oczywiście tradycyjnie nożem na desce albo tak jak ja, nożyczkami. A ile dodać szczypiorku? No tyle, ile lubicie, byłoby najprościej odpowiedzieć. Ja dodaję około 3 łyżeczek. Ser. Możecie go również pociąć nożem na cienkie albo na grubsze plasterki. Ja to robię obieraczką do warzyw. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wychodzą piękne, równe, ładne płatki. Zobaczcie. To jeszcze tylko kukurydza, ale tej nie trzeba kroić. No i pozostanie mi wbicie jajek i wymieszanie tego wszystkiego, co już jest bardzo proste, jak widzicie. Przygotowanie wszystkich składników na taki kolorowy, zdrowy omlet, jak widzieliście, nie zajmuje wcale dużo pracy ani czasu. One są gotowe, ale zanim przeleję je do foremki, przygotuję piekarnik. A jest to banalnie proste, bo wystarczy wyjąć pojemnik, uzupełnić go w wodę, włączyć i zobaczcie, para w piekarniku już, jak widzicie, się pojawiła. To się dzieje bardzo szybko. Jest to zgrabne, małe urządzenie, oprócz funkcji pary, ale to w następnym filmie pokażę Wam. Możecie w nim normalnie również piec, a ponieważ ta para już jest, to ja szybciutko wszystkie składniki na omlet przelewam do foremek. Tak przygotowane foremki wystarczy teraz włożyć do piekarnika, a para w ciągu 10 minut zrobi za nas wszystko. I za to właśnie uwielbiam parę, bo nie można na niej przypalić, ani nie można wysuszyć potraw. One zawsze będą wilgotne, zawsze będą idealne. No to teraz zobaczcie, jak wyglądają takie omlety. Z łatwością można je wyjąć. Są bez tłuszczu, piękne, kolorowe. Jeszcze parzą w dłonie. Możecie je jeść na ciepło, póki są gorące, albo wystudzić i włożyć taki gruby wkład na przykład do kanapki, albo po prostu zajadać je same, tak jak lubicie. Jak widzicie, są atrakcyjne.
A jeśli chcecie zobaczyć, jak taki omlet wygląda po przygotowaniu na parze, bo na przykład macie wątpliwości, czy na pewno nie jest w środku surowy, proszę bardzo, zobaczcie. Zaletą tak przygotowanych omletów, jak widzieliście, niewątpliwie jest ich trwałość. Zobaczcie, jest tutaj warzyw trochę, jest wędlina, jest ser, jest jajko i wszystko się trzyma, nie rozpada się i jak widzicie, wygląda dodatkowo naprawdę bardzo atrakcyjnie. Myślę, że tak przygotowaną kanapkę wszyscy zjedzą chętnie i jeszcze będą zadowoleni, bo zdrowo. A ja życzę Wam jak zawsze smacznego i do zobaczenia. No oprócz jajek oczywiście, bo to jest podstawa wszystkich omletów. To one są podstawą wszystkich omletów. No oczywiście jajka, bo to one są podstawą wszystkich omletów i te jajka u mnie dzisiaj są 3. I tych jajek u mnie dzisiaj jest 3. Nie no, polski to jest po prostu masakra. Jeszcze raz. Ale myślę, że tutaj najważniejsze są w tym przypadku dodatki, bo to one sprawią, że omlet będzie aromatyczny, kolorowy. Nie trafiłam. <laughs> Jeszcze raz.